Coś się wyjebało. Mogę wejść? Nie mogę. No ktoś się wyjebał, no. Jestem przodem. Ale tam mnie nie było. Tu. Nie, kurwa, byłem. O chuj chodzi. Mam wrażenie, że teraz tak o wiele więcej widzę na streamie. Od razu mogę sobie czat czytać, w ogóle jest spoko. Widzę, czy mi stream dobrze chodzi. Mogę sobie podglądnąć. W każdym momencie będę mógł też włączyć coś na YouTubie. Spoko. Ja nie wiem, gdzie mam kurwa iść teraz. Aha. Dobra, czyli tam. No partiami, partiami. No stary, gdybym miał... Ja nie mam tyle czasu co ty, wiesz co chodzi, że... Że mogę sobie odpalić, kurwa, napierdalać osiem godzin. Bardziej teraz, jak zacząłem pracę, nie? Jak mam wolną chwilę, to bardzo chętnie, widzisz, teraz też sobie układałem monitor. To nie jest tak, że nic nie robię. Staram się cały czas coś tutaj polepszać na tym streamie. Mimo wszystko, że mimo, że mam kurwa prawie zerową oglądalność, to i tak się staram, nie? Dobra, tutaj mnie nie było. Szkolny dystrykt. Kurwa, będzie szkoła? Jak z amunicją? No kurwa, bywało gorzej. Kanały? Pierdolę te kanały. To pewnie też byś chciał Tormented Souls dwa przejść, co? Powidon. No teraz pytanie, czy, czy ja w tych kanałach byłem? Wydaje mi się, że tak. Ale tu mnie nie było na pewno. A to wygląda jak taka ulica z Residenta dwójki. Swoją drogą trzeba będzie ograć w końcu te klasyczne Residenty. Kurwa, trzeba by było.
No dwójka jest trudniejsza. A może i dobrze, raczej według mnie dobrze. Co to kurwa. Przecież jeszcze przed tym jak potwory się wyjebały, zdążył kurwa graffiti narysować na autobusie. Ej, będzie szkoła, ale jaja. Pierdolę tą gazetę. Co to jest? Naboje. Zajebiście. A tu? Oho. Pokaż to. Dobra. No ten młotek jest tak kurwa powolny. Kaseta? Te lokacje w ogóle są bardziej rozbudowane w tej części. To coś mi kurwa na łeb wyskoczy. Będzie zbyt spokojnie. Tu kurwa za głosy. Tu kurwa robi to zdjęcie. No tutaj jest dużo takich lokacji, aż właśnie nie, przez to nie wiadomo gdzie iść. Znaczy wiadomo, ba, powiem tak, w tej części wiadomo, bo chyba mi się wydaje bardziej gdzie iść, ale jak chcesz chyba wszystko zdobyć, wydaje mi się, że trzeba by trening zajebać, bo ja teraz pytanie, czy ja mam zdobyłem tą kasetę, kurwa. Teraz pytanie, czy tą kasetę będę mógł użyć tutaj w szkole gdzieś, czy muszę wrócić tam, gdzie były kasety do zrobienia? Kurwa, szkoła. Nie, no pełną parą tutaj widzę podjarkę sen. O kurwa.
Podjarkę Silent Hillem mieli twórcy, to widzę. Kurwa za dźwięk. To jest zjebane, patrz, jak stoisz za blisko i pierdolisz z młota, to nie rozwalasz. Musisz stanąć trochę dalej, żeby jebnąć końcówką tego młota, nie? To bez sensu według mnie, ale już tam chuj. Recepcja. Pokój dyrektora. Jakiś klucz taki. Ja gdzieś widziałem już to. Taki zamek gdzieś na ulicy. There are symbol of chalkboard. Jakiś galaktyka, ciernie i wilk. A zaznaczony tam jest jakiś... Druga planeta. Okej. Dobra, to kurwa chyba nic nie ma. Więcej. W recepcji też nie wejdę. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Piwnica będzie. O. Mapa? O i zajebiście. No, ja bym... Ten Dragon Dogma bym se kurwa ograł, jest tak tania, no to czemu by nie? Tym bardziej, że wyszła... Bo ona pierwotnie jak wyszła, dlatego ją nie chciałem kupować, bo nie była po polsku. I te mikrotransakcje, ale tak po czasie, gdyby była po polsku, no to czemu by kurwa sobie nie ograć, jak to jest taki akcyjniak trochę. Na streamie nie grałem jeszcze w takie gierki. Wiedźmina bym też sobie jakiegoś może przyszedł. Wiecie co, ja pierdolę to mod, wolę łoma. Był szybszy. Dobra. Biblioteka. Nie no, te lokacje w tej części zajebiście wyglądają. Według mnie. Ma to klimat. Ma to klimat Silent Hilla. Jedynki. A co, a masz jakieś gierki na oku? O kurwa. Ty, to się obraca do mnie. Chyba was popierdoliło.
Tam nie przejdę. Dobra, czyli musimy tam iść. Chyba. Jeszcze zakrwawiony ten pokój. East Corridor B. Dawno przeciwników nie było. Sprawdzajmy Art and Music Room. C, D, E, F, G, A, B. To będzie zagadka. To nie, patrz i będzie coś jak w tym, w Silent Hill, tam było pianino, nie? O kurwa, tutaj mamy teatrzyk jakiś lalek. Music sheet. <laughs> Face dead. Okej. A będę mógł tą kasetę włączyć. To za chwilę. Dobra, robimy to. Kurwa, najpierw otwórz, Dawid. Jak tutaj nie da się tego kurwa użyć? To tu? Nie pierdol. Ale jaja. Czemu to masz szesnaście? O chuj chodzi. Dobra, będziemy musieli to zrobić gdzieś, gdzie jest jasno. To jest kurwa ciemno jak w dupie. Tu? Gdzie jest latarka? Muszę kurwa znaleźć nową latarkę? Nie pierdol. A tu jest. O, od zajebania tych zapisów. Zobaczymy, co tam się kurwa kryje na tej taśmie.
No wiem, że brakuje baterii, ale bym chciał może tam włożyć tę baterię, co nie? A, to trzeba tak, dobra, myślałem, że to trzeba tą pokrywkę otworzyć. Dobra, włączamy, kurwa.
Tell me about your sister's drawings. What have the doctors said?
None of them have any clue. I'm not even sure they believe me.
Well, tell me then. What happens when Anna starts to draw?
She starts out fine. Just a normal ten-year-old girl drawing a picture. You can watch her mind drift off somewhere else. Her eyes roll back. She's not even looking at the paper, but she's drawing these terrible things. And then, just as suddenly, she's back in the room, behaving like nothing had happened.
Caroline, you know her better than anyone. Is there a chance she's faking these trances, acting out for attention?
Hmm.
Absolutely not.
How can you be sure, after everything she's been through? It would be a miracle if there weren't behavioral problems.
Last month in art class, she painted a child who was cut in two. When the teacher asked her who was in the painting, she pointed at one of her classmates. I just found out that boy's funeral is next week. He fell on the tracks at the subway and went under a train.
O kurwa.
Oh, God, I'm so sorry. But what are you suggesting? That the things Anna draws are becoming real?
I don't know. Maybe she's making these things happen. Manifesting her own reality. I know it sounds crazy, but so far enough of her drawings have come true that I'm starting to wonder it. The school wants her gone. The other kids are terrified of her. I'm desperate. I don't know what to do.
Czaisz to? Ale jaja.
Okay. I may have a solution. There's a residential facility I know of where they specialize in helping young people with unusual problems. A place called Villa Hess. It's located in a remote village in the south of Chile. Some of these methods are unconventional, but their results are second to none.
Please, I trust you, Isabella. Can you get these people to treat my sister?
Well, it's a relatively small unit, and usually there's a long waiting list. But as it happens, I know the senior clinician there, Mother Lucia. If Anna agrees, I could fast-track her into a room there next week.
Okej. No i kurwa bateria. Ja czy będzie miał jakiś wpływ na zakończenie na przykład, nie?
Okej, trzyma jakąś trąbkę. Winda nie działa. West Corridor. Nie no, ta szkoła jest klimatyczna, fuj. Bo tam trzeba było tą celę otworzyć, dobrze pamiętam? Przypomnij mi, jak nie pamiętam. Gazolin. Aha, bo to jest kurwa do tego przecież. A ja się dziwię, do czego to jest. Kurwa. Ja mogę ich piłą napierdalać przecież. Kabel? Nie. Coś tu będę potrzebować, dobra. No. Pamiętam, że coś z celą było, ale nie pamiętam co dokładnie. Kurwa, ale tu jest przejść, ty. Pa, dziedziniec. O kurwa, co tu się stało? Idę to sprawdzić. Jebany. Robił wsada, ty. Metalowa łyżka? Po co mi to? No wsad mu wyszedł dobrze, nie? Myślisz, że tak by wyglądał Silent Hill, gdyby wyszedł w teraźniejszych czasach? Dobra. No, tędy ni chuja nie przejdę. Tu jest, jeszcze tu jest przejście. Klasa sto trzy. Co to kurwa?
Ja się wystraszę mojego cienia. Apple Seeds? Po co mi kurwa te ziarna jabłek? Chcę łyżkę, kurwa? Masz, nie pierdol. Ja chcę jabłko chyba. O, tu coś leży? Dużo notatek jest w tej części. Nie pamiętam, jak w jedynce też było to? Okej. Niby klimatyczna jest tak szkoła, ale mało przeciwników póki co. Ale to może i dobrze, bo jak za dużo to by było też do chujowo, nie? Dobra. Tutaj jeszcze mi było. Kindergarten. No kurwa. Ciekawe, czy te lalki... A kurwa, szczerze... Szczerze nie wiem. Lubię te stare... Lubię takie horrory, takie. Z taką kamerą i w ogóle, więc... Się czuję, choćbym grał, wiesz, taki horror za mało lata, dlatego się dobrze przy nim bawię. Ale chyba na razie mi się... Chyba Tormented Souls bardziej mi się podoba, ale nie jestem pewny. To jest takie... Póki co stawiłbym na równi, ale bardziej w stronę Tormented chyba. O co to kurwa chodzi? O! Ksylofon, dobra. O ty kurwa, ty! Ja pierdolę.
Nie no, inspiracja Silent Hillem jedynką na pełnej tu jest, nie? Kurwa, kocham tą grę. Czy mogę na tym grać? Dobra. Jaka tam była ta notatka? Face dead. Czy tak, fiolet. Ostatni z prawej. Zielony. Niebieski. Czerwony. Niebieski. Przedostatni z prawej. Zagrać. W, w tej części są lepsze. No kurwa, logiczne. O, mam za pierwszą. No i nie powiesz mi, że to nie było fajne. Bo było zajebiste według mnie. Gra w ogóle nie podpowiedziała, co mam zrobić. Widzę, że typ nasłuchuje, kurwa. Spierdalam.
Deep.
On kurwa chodzi? Żryj to, kurwa. Jeszcze młotkiem, kurwa.
Ja się wracam, bo chcę sprawdzić, czy tam te drzwi po drugiej stronie tego głównego holu są otwarte. Nie sprawdzaliśmy tego. Są. Jest zapis, zajebiście. Kurwa, to serio nic więcej nie ma? To jest notatka. Dobra.